Witaj, kochany gwiezdny podróżniku. Dzisiaj nie ma żadnych kart, mimo że jest jeszcze bardzo dużo kart do wyciągnięcia. Wszystkie te karty są w tobie. Wszystkie możliwe wybory. Wszystko działa tak, jak należy. Cały kosmos i wszechświat w tobie. Wszechświat w tobie przekształca się w najlepszą wersję. Teraz czujesz się zmęczony, zrezygnowany niekiedy. Wydaje się, że ta rzeczywistość jest tak przytłaczająca. To dlatego, kochany, że ta rzeczywistość pęka. Pęka jak takie wrzody, które nie mają już dla nas żadnego potencjału do rozwoju. Wszystkie systemy, struktury stworzone sztucznie będą się rozpadać na kawałki. Dlatego wytrwaj. Wytrwaj w miłości. Pamiętaj, że wszystko działa tak jak należy i plan jest niezawodny. Jest dużo kart w tobie do wyciągnięcia. Karta z satysfakcjonującym życiem, z prawdziwą miłością bliźniaczego płomienia, z domkiem pomiędzy wsią a lasem, z tym, czego pragniesz doświadczyć, z wszystkimi miejscami, do których pragniesz się udać, z takim życiem, jakiego chcesz i z taką pracą, firmą czy zajęciem, jakiego pragniesz doświadczyć i zamanifestować. To wszystko wychodzi z ciebie na zewnątrz. W momencie, kiedy integrujesz swoją prawdziwą, świętą, oryginalną i pierwotną wibrację w sobie. Wszystkie karty są w tobie. Wszystkie możliwe zdarzenia kosmiczne, energetyczne. Obojętnie, czy o nich przeczytasz, czy nie, wszystko jest dobre. I to jest takie, jakie potrzebujesz na dany moment. Dlatego wejdź głęboko w siebie i odkryj sedno, kochany gwiezdny podróżniku. Stań się na chwilę podróżnikiem i pustelnikiem, który odkrywa to, co najpiękniejsze ma w sobie. Odpowiedni ludzie pojawią się, odpowiednie zdarzenia i sytuacje. Tymczasem najciemniej przed świtem, ale świt również jest w tobie. Pięknego poranka, kochany.